Gdzie walka o wolność jest okupiona najwyższą ceną. Każdy wojenny bilans mrozi, ten łamie serce. Na liście niewinnych ofiar rosyjskiej agresji pół tysiąca zabitych dzieci, ponad 1000 rannych i 20 tysięcy zaginionych. Anna Czerwińska.
The smallest victim of Russian violence, Serhiy, was just 2 days old when the Russian army shelled the maternity ward in Vilnius.
Tym nagraniem prezydent Zełenski alarmuje świat. Rosjanie zabili już co najmniej pół tysiąca dzieci, ponad 1000 ranili.
The war has already killed 485.
Я не хочу, чтобы я умирала.
11-year-old Yana was with her mother waiting for an evacuation train at Kramatorsk when a Russian missile hit the train station. The girl lost both of her legs.
A około 20 tysięcy małych Ukraińców zaginęło albo zostało porwanych do Rosji. W ostatnim rosyjskim ataku rakietowym w okolicach miasta Dniepr zginęła dwuletnia dziewczynka. Wśród 22 osób rannych jest 5 dzieci.
Dwulatka nie żyje, jej mama leży na reanimacji. Ojciec był akurat w pracy.
Уявіть собі трагедію, коли чоловік, батько дитини, пані Наталі, чоловік Єлизаветин батько, в цей час був на чергуванні, повернувся і своїми руками.
Wyobraźcie sobie tragedię męża, który wrócił do domu i gołymi rękami szukał córki, wyciągał ją spod gruzów. Wyobraźcie sobie tę tragedię.
Rosja ponownie udowodniła, że jest państwem terrorystycznym. To słowa prezydenta Ukrainy.
Niestety w ciągu ostatnich dni mamy nawet kilka takich doniesień o tym, że życie w trakcie tych rosyjskich ostrzałów tracą dzieci, niewinni dzieci, tak jak to było kilka dni temu w Kijowie.
Moje mieszkanie jest tam na górze, gdzie to zielone krzesło.
Alarm przeciwrakietowy obowiązywał w całym kraju. Znów trzeba się było ukryć, ale też znowu wszystkie rakiety i drony wysłane przez Putina na Kijów zostały strącone. Mianowane przez Moskwę władze okupowanego Krymu podały, że nad miastem Dżankoj zestrzelonych zostało 5 dronów. Według Ukraińców całe miasto i okolice zostały przekształcone w największą na półwyspie rosyjską bazę wojskową. Wojna zbliża się do punktu przełomowego, a rosyjskie siły są znacznie uszczuplone, ocenia były dyrektor CIA, generał David Petraeus.
Trzeba to precyzyjnie zgrać, trochę jak w symfonii, gdzie każdy element musi we właściwym momencie odegrać swoją rolę. Czołgi muszą być wspierane przez piechotę, która dzięki artylerii i moździerzom uniemożliwi przeciwnikowi celny ostrzał pociskami. Drony mają zapewnić możliwość precyzyjnych trafień, atak cybernetyczny zagłusza komunikację radiową.
O Ukrainie w telewizji CNN mówił ambasador Mark Brzeziński.
And look at this from a historical perspective, Michael. 30 years ago, the Soviet bloc fell apart.
30 lat temu rozpadł się blok wschodni. Z jego gruzów wyłoniło się 26 krajów.
26 countries emerged out of the rubble of the Soviet bloc.
Niektóre odniosły sukces, jak Polska, kraje bałtyckie, a niektóre były słabsze, jak Ukraina czy Mołdawia.
Some were successful, like Poland, the Baltic states, and some were weaker and victimizable, like Ukraine and Moldova and others.
Jak widać w przypadku Ukrainy padła ona ofiarą prześladowań, a my jesteśmy zobowiązani do zapewnienia trwałego pokoju.
And as you can see in the case of Ukraine,
Rosyjscy najemnicy z grupy Wagnera oddali kontrolę nad Bachmutem regularnej rosyjskiej armii, ale ukraińskie dowództwo podaje, że walki trwają.
Головне бути на позитиві, правда, пацани? Все. Слава Україні, смерть окупантам!
Są gotowi do kontrofensywy. Ukraińskie władze podkreślają, że plany wojskowe kochają ciszę.
Ukraina, gdzie walka o wolność.